No dzisiaj w Bydgoszczy zainaugurowaliśmy zawody Arena Swim Cup organizowane przez nowo powstałą Fundację Polskie Pływanie, która działa od tego roku wraz z moimi przyjaciółmi, moimi koleżankami, kolegami założyliśmy fundację. I to jest nasz pierwszy projekt, który realizujemy. Rozpoczynamy dzisiaj w Bydgoszczy zawody Arena Swim Cup, które mają na celu popularyzację sportu pływackiego i generalnie kultury fizycznej w naszym społeczeństwie. Dzisiejsze czasy są zupełnie inne. Elektronika wdarła się do nas, tego nie unikniemy. My chcemy pokazać, że sport nosi ze sobą te walory przede wszystkim zdrowotne, bo nie każdy będzie mistrzem. Stąd taki zasięg tych zawodów, że można się tutaj zgłosić dosłownie nie mając licencji Polskiego Związku Pływackiego, należy mieć tylko podstawowe umiejętności pływackie, żeby taką rywalizację rozpocząć. Podstawowym zadaniem były walory edukacyjne tych zawodów, nie tylko rywalizacja sportowa. Pokazanie tego tym młodym dzieciom, że ta rywalizacja naprawdę nie jest niczym strasznym, że każdy może stanąć na słupku i wystartować. Ale drugim takim aspektem była właśnie edukacja i tutaj wybraliśmy na początek dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to właśnie zasady zdrowego żywienia, bo to też pokutuje w naszym kraju i to widać. No a drugą rzecz, na którą chcieliśmy się zająć, odciągnięcie nieco młodych ludzi od elektroniki, od social mediów. Ten sport pływacki może być ciekawy, może być ciekawie pokazany. Postaraliśmy się o dużą promocję tej imprezy. No i myślę, że to spotkało się z dużym zainteresowaniem, bo mamy 600 uczestników na tych pierwszych zawodach w Bydgoszczy i patrząc na zgłoszenia, które napływają aktualnie na kolejne edycje, no na kolejnych edycjach na pewno nie będzie mniej. Tutaj mamy gościa specjalnego Konrada Czerniaka, naszego bardzo utytułowanego zawodnika, wicemistrza świata, wielokrotnie medalistę mistrza świata i Europy w pływaniu. No, bardzo duża gwiazda polskiego pływania.
Na kolejnych edycjach będzie w Oświęcimiu Dawid Wiekiera, to jest aktualnie jeden z dwóch najlepszych polskich żabkarzy, oprócz Jana Kałusowskiego, Dawid Wiekiera. Ludzie wywodzący się ze sportu z reguły są osobami, które są bardziej odporne psychicznie od zwykłych osób, które sportu nie uprawiały. Sport ich tego po prostu nauczył. Zwycięstwo nad samym sobą jest największym, największym walorem sportu, no, które potem się bardzo dobrze przenosi już w całe życie człowieka, w jego działalność zawodową, pracę. Bardzo często ponosimy różnego rodzaju porażki i sport musi nas nauczyć tego, że z taką porażką trzeba sobie szybko poradzić.